A już? Dobra.
No witamy się jakoś.
El Eluwina, będę
No kurwa,
Elwina.
musiał wejść.
czekaj!
Co?
Zaczo, czemu? Ty nic nie odpalasz.
<laughs> Ja, jakie gówno.
<laughs>
No, siema, siema, początek.
To trzy, cztery. No, dawaj.
Siema, siema.
No siema.
Siema.
Ja muszę zmienić. Aha. No i to tak miało być.
Z nami Wfikusek DIox.
A, o to mu chodzi. Dobra.
A ja mam gardło rozjebane.
Czekaj. Zastosowanie skórki. Yy, główna ręka. Okej, gotowe.
Dobra, to są nasze skiny. Taki, tak się prezentuje.
Mhm. Ta, no. No.
A sobie go tak.
To nie, jak coś to nie jest jego brzuch, tylko on dirta trzyma w górze, to jest mini Steve, nie?
A to jest mój.
Aha.
O!
Kurde, sorry. Ja już Lucky
Ktoś już...
To jest Lucky Block Challenge, a ja już
Block mam.
Lucky Block Challenge.
mam odcinek z tego, jak spadam po prostu z otchłani, nie? Dzie- dzięki.
Mamy wszystkie wiadra rodzaje.
Aha, fajnie, ja mam... A nie, obserwuj świat. Nie, dobra, jest git.
Dobra,
Dobra, ja otwieram.
Nie, działa.
chodźmy teraz.
Dajcie coś z tego, ty.
Ło, zbroja.
Ja to otworzyłem coś... Aha.
<laughs>
Ludzie.
Czekaj, czekaj widzu. Oczywiście zapraszam do suba, do lajka i do komentarza, bo jest to polskie najlepsze trio. Oczywiście zapraszam do chłopaków, link będzie w opisie do ich kanału.
Jak Steve'a już nie ma.
No nie, no dajcie coś!
<laughs> Powoli.
Ale weź spokojnie!
Właśnie, ej.
O
Kurwa!
Jestem w dużym jakim bloku jakimś.
kurde. No a my jesteśmy... Ja nie mam w ogóle... Tekstur tego.
Guzik kliknijcie jakiś. No też nie, nie, nie.
Masz tekstury tego?
Nie.
Nie. O, w środku mamy. O, jajka, mob spawner.
Ej, czekajcie, na zewnątrz już są. O.
Co się dzieje?
Ej, to jest ten axolot, nie? Czy coś tam?
Dlaczego nie ma tekstu tego?
Nie wiem, właśnie na zewnątrz nie ma.
O! Ta się pojawiły.
O kurde.
O kurwa!
Sorry!
Ło.
Świniuch.
Musimy... O kurde, on mnie prawie zabił.
Ej.
Weź się lawę wylejcie na niego.
Ja nie mam lawy. Weź, bo to jest...
No, ale weź tą lawę, bo się... O!
No to się spali.
Ale jestem mocny, co?
Nether. To mam zupki. Ej, gdzie jest Lucky Block?
Ej, what the fuck?
No,
Nie wiem, miałem jajka.
Czemu tu?
gdzie wy macie Lucky Bloki? No jest tutaj, dobra.
Hmm?
No.
O tu.
O.
Właśnie, tutaj jest dźwignia, ludzie, patrzcie, no teraz...
Wow! Ej, weźcie coś drop...
O!
Ej, bo... To dźwignia.
Jaka dźwignia?
Ej, wyjdź, fikus. Z tego. Chodź na zewnątrz.
To dźwignia coś zrobiła?
Chodź, pa. Ta dźwignia nie działa, wiesz?
Weź się odsuń.
Nie no, ale fajnie jest, na pewno lepiej niż w tamtym.
O. I dajcie coś! Dobra, teraz ja chcę. O! No i fajnie. No to jest fajne, no.
Lucky block.
O!
O kurwa, on die.
Ała! No i teraz jak ty chcesz tego bloka wykopywać?
No, ja wiem. Wodę po prostu weźmiemy i tyle.
A tam jest lucky block pod tobą, fikus?
Eee, nie.
Pójdź w dół może, co?
Trochę ciemno.
Co myślicie, że Lucky Block się wciął?
No spójrz pod siebie, masz Lucky Blocka?
Nie, pod tobą jest.
Pod tobą.
Jak kurwa pode mną?
Nie ma? Jest obsydian. To
No tu,
No.
czekaj.
no tu gdzieś jest.
Yy, o, mamy.
O, jest.
Czekaj, zaraz się...
Ej, nie, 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 bo itemy, itemy spadły.
Dobra, ale zaraz coś jebnie takiego, że wiesz.
O!
O!
O! Ej, uważaj.
O, o! Help me!
No kurwa.
No, to zajebiście wyszło. Ej, respi was na górze, więc jest... Ej, bo ja mam muzyczkę, nie?
Ja pierdzielę.
Ja mam taką... Mi w Minecrafcie jest...
Ej, w ogóle o co chodzi?
Ej, czekajcie.
Co, co mamy zrobić?
Cicho. Mi s... Nic, po
Czy
Klepać Lucky Block.
prostu jest takie dla beki.
przechodzimy smoka, przechodzimy smoka.
Mi samo, samo mam muzyczkę z Minecrafta ustawioną, nie? I jest taka śmieszna muzyczka pod to, nie?
Ej, weźcie tę wodę, bo tu dzieje.
No weźmy tę wodę. Weźcie mi ity w ogóle dajcie, bo ja tu zginąłem dziesięć razy. Znaczy raz.
Czekaj, bo tutaj.
Dwa.
No kuźwa! Lock...
O.
Lock up.
Ej, co to jest napis? Look up. No bo ja byłem w tym zamknięty, nie? I look up, bo lawa spadała. Ej, daj ktoś crafting.
A. <laughs> Jakby ktoś miał.
No poważnie, daj crafting.
Ej, Ender Chesta mamy, patrzcie.
To postaw.
Ej.
O kurwa, co ja postawiłem?
Aha. Fajny ender chest.
O.
Ta świnia jest dokokszona, ona mnie biła.
<laughs> Ja cię spaliłem przez przypadek.
A wiesz, że ona na hita napierdziela ta świnia?
Ej, bo...
Zero.
Czy ona się nie pali w lawie? To jest... Oła.
Ej, czemu ja mam info, że się palę, a się nie palę?
Dobra, mamy te.
Ej, bo mi się coś zbagowało, patrz, ja się cały czas palę niby.
Jo? O.
No, a nie, ej, weź, widać czy się palę?
No nie, a skąd wy macie te lucky bloki? Sam się pytałem, o co tu chodzi.
Ej, widać czy się palę, czy nie?
Nie.
Nie.
Dobra, już przestało.
Czemu wy, czemu ty mi wiesz? Dobra, spokój, spokój chwilę, spokój, spokój.
Daj mi zbroję.
Musimy ogarnąć itemasy.
Czekaj. Ja... No ja sobie zbrojkę ubiorę coś ten.
Dobra, Snami, masz zbrojkę tu.
Nie, ty masz kutasy.
O.
Dobra, mamy Ender Chest, ja bym tutaj schował. Ja mam diamenty w ogóle.
Czekaj, ja mam problemy, nie?
No kurwa, masz.
Egzystencjonalne.
Ja też.
Ej, coś się podpala mocno, nie?
No jakiś O P... Gówno się.
Boli, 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 boli.
No dostałem mieć szczęście zero.
No?
To masz dużo laki pewnie teraz.
O.
Ej, jedzonko macie? Czemu są dwa ender chesty?
Nie.
Przecież to tak nie działa.
<laughs> No wiem, ale postawiłem, żeby nie było.
Ja patrz, jak teraz Miński wygląda. Nie do poznania.
<laughs> Przecież ty masz twarz pod zbroją.
Ym.
<laughs>
No.
<laughs> Mam małe lucky bloki. Jako, jako potki. O!
O, dzięki.
<laughs> Trochę tu się dużo dzieje, nie? Ej, ja bym rozszerzył świat nasz, bo jeszcze jakiś, jakiś T N T by wywaliło i ten.
I daj chwilkę, bo... No po co rozszerzać? To właśnie o to chodzi, niech się rozszerza wywalaniem.
No T N T wywali i nie będzie gdzie się mieli pojawiać.
Mnie wkurza to, że ja miejsca w eku nie mam, nie?
Hero Hone.
A to są kogo? To są psy.
Co to daje?
Pycham za świat.
No ja nie wiem, nie adaptowałem żadnego, nie?
Często niewidzialne.
Czemu ja wyrzucam rzeczy zamiast coś robić?
<clears throat>
O.
Aha. Ej, guys, bo jakby pod wami jestem, nie?
A, wy tra a ty tracisz itemy?
No to zajebiozo. No pewnie, że tak. Ej, no ile razy wy zginęliście, bo ja już tak z
Ja mam komendę.
Jaki villager!
dziesięć koła.
Za dwadzieścia pięć.
E, mo może komendę wpisałem, że itemów nie tracić, czy nie?
Nie no, bez przesady.
Nie, nie, bez sensu, po co? Ej, niewidzialne moby tu są. Widzicie to? Widzicie niewidzialne moby?
Nam się jakiś spał.
Ej, weźcie nie otwierajcie, weźmy po kolei, otwierajmy na spokojnie.
dwadzieścia pięć diaksów.
No, chciałem podoba.
Ej, ma, ja mam, mogę mieć najlepszy łuk i najlepszy miecz.
Ej, dobra, po co ci to? Chodź teraz otwieram dalej. No ja się cały czas palę.
Może umrze. <laughs> Nie, no nie wiem. Ej, coś mi bije.
Co to kurwa jest? A co ty jesteś niewidzialny?
Ja pierdolę.
Ja tak patrzę, jakiś stojący miecz tam stoi, nie?
A my wszyscy jesteśmy
O.
O kurwa.
niewidzialni. Kto to zrobił? No weźcie trochę...
Nie, dioks niby.
Ja, rzuci, ja rzuciłem potkę tylko jakieś.
Kurde. Bo już mnie wkurzacie. Weźcie się ogarnijcie.
<laughs> Ale co się dzieje?
No kurde, gościu.
Co się dzieje z nami?
Chill. Bo bez kitu, nie?
Tu się wszystko jara.
Co ty masz za miecz?
No.
Śmieszny. Wypieprzaj.
Dobra, dawać, musimy rozbudować to wszystko.
Coś mnie bije.
Mój pies.
No to zajebiście, bo mnie zabił na dwa strzały. O co chodzi w tej grze, że ja ginę na dwa strzały? Dawaj ten miecz, bo ci zrobię...
No to są lucky bloki.
Dobra, w dupie was mam, napierdzielam.
Kurwa.
O kurwa, nie masz miecza już.
Lucky Villager!
Ej.
Co tu się jara?
No i tam się po...
Mają?
Ej, bo mnie wy...
<laughs> Gigant zombie tu jest.
Przypadkiem, jakby wam
Kurwa, bez kitu.
Ja pierdolę.
zabrakło teammate'a na serwerze, nie?
Ile lawy?
Ej, zabrakło wam teammate'a na serwerze, nie?
Czemu? <laughs> Chciałbym spadać w przepaść.
Bo nie ma op... Aha, bo obserwuj świat się klika, Jezu. No weź się przestańcie.
Ale się nie dzieje. <laughs>
No.
No właśnie o to chodzi, że u mnie się nic nie dzieje, bo ja ciągle ginę.
Kurwa, mnie coś bije.
Rozumiesz to? U mnie się nic nie dzieje, bo ja ciągle ginę.
Hala?
O, noc się zrobi. Halo?
O, tego nie ma, słychać. Cześć, handlowa się stąd?
O, Lucky Villager.
Kto?
<laughs> Jo, kurwa bije.
Nie Lucky.
Dobra, on nie ma farta, on spadł.
Czemu zjeżdża?
Dobra.
Kurwa też.
Ja pierdolę.
Nie żartuję.
Ej, jak teraz chcecie...
Jacy! Nie, emeraldy.
Macie...
O kurwa.
Ej, macie... Macie ten, żeby coś... Żeby dostać się do Lucky Blocka?
Ja mam.
Yy, nie.
O, dostałem się.
O!
Dobra,
Jest
O, siema sami.
co? Ps Jeszcze popsuję to.
tutaj może komenda kill? Nie, nie ma.
Nie ma.
Weź ktoś zrzuć wodę na tę lawę, bo mnie wkurza to, że ja płonę co, co, co sekundę.
U.
O, kilof jakiś dostałem.
Nie mam.
Weź się przesuń.
Jedwabny dotyk.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no, bo mnie już to wkurzać zaczyna, nie?
Padaczka Minecraft.
Nie można zresetować świata, co?
Można.
Ej, mam trójząb.
Ale szybko jakoś czy nie?
Ej, jak się rzuca trójzębem?
W miarę.
Jak masz enchanta.
Prawym.
No ale nie działa. To jest jakiś chory trójząb, patrz.
To, to nie trzeba mieć enchant, kurde, że rzucać.
Nie.
Tylko, jak nie?
Rzucać nie, żeby on wracał.
Nie działa jakieś gówno.
O! Patrz! Szukamy smoka!
Ej, nie mogę teraz... Nie mogę, to, to nie działa, ty.
<laughs> Bo nie ma, nie ma tego. Portalu, o.
Kur...
Aha.
Duże to.
No nie, no.
Się znowu zjebałem.
Ej, my powinniśmy takie przed otwieraniem takie trzy, dwa, jeden, co wypadnie robić, a nie tak otwieramy so.
No tak... No właśnie, no nie otwierajmy tak z dupy.
Kurwa.
To dawaj, otwieraj.
Ale jak? Dobra, idę.
No otwieraj, otwieraj, dawaj.
Ła! Dobra, otwieram.
No.
Co wypadnie?
Co tam, dawaj.
Nic.
Co wypadnie, kurde.
Czekaj, bo zaraz mnie zabije jakiś leszcz.
Dawaj, ot, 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 otwieraj.
<laughs> Dawaj.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Ej, może się odsuńcie, co?
Co to jest?
Złoto!
Złoto spada. A coś więcej?
Tylko jedno, ale gówno.
No.
Dobra, teraz z nami, teraz twoja kolej.
<laughs> Kurwa jo, ja tutaj jestem pomiędzy.
Ja zniszczyłem Lucky Blocka, przecież nic nie ma. Zniszczyłem, nic nie ma.
Jakiś lag chyba.
No.
Jakiś lag, ty u mnie stoisz w miejscu, gościu.
No nie no, Docki coś niszczy, nie? Ale...
Z nami nie możesz chodzić.
No u mnie nie ma Lucky Blocka. Ja nie żyję? A, mi wywaliło z serwera, czajcie baza?
Ej, kurde, chyba coś się dzieje, bo jakieś lagi są.
No. I jest drugi raz muszę
Ej, bez kitu, kurwa, ty.
O kurw.
wbijać na serwer, nie?
Coś mi bije.
No ty u mnie jesteś poza mapą.
I restartujemy, od nowa robimy to.
Ale lagi!
Ej.
No.
Nie, już jest git chyba.
Bo jest problem, bo ja nie mogę wbić na serwer.
Jo?
No.
O, o, jesteś.
Kurwa, mam spowolnienie zero.
Dobra, jest.
<laughs> Ej, mamy y, smoka kresu.
Ale...
Okresu.
Ty masz.
Ja pół H P, nie? Takie info.
Ci zajebać. Dobra, z nami. Co ci wypadnie?
Nie, nie psuj tak.
Weź te poty. Kurwa.
A no nie, co to było? Co jest takie duże?
Slime.
Spytaj starego.
Nie, ale na strzała zabija, <laughs> ja nie chcę nic mówić.
<laughs>
Ładna strzała klepie!
To ja! Nie wiem, ja mam pół H P.
Kurwa.
Ej, ja mam łuk, na, na, na daleko, na zasięg ich.
Dobra, ja się muszę zjeść jedzonko.
Dobra, kołowrotek klepie.
Ej, nie, nie, nie psuj tego! O, opening! Minecraft.
A ciemno tu, weź pochodnie czy coś.
Uuu. Ty to rozwalił co świat.
No i
No i
No i
fajnie, czyli
dobrze!
Dobra, co wypadnie?
Ej,
No, po
O.
macie zbrojki?
kolei psujcie. Ja... Nawet teren musimy powiększyć. Kurwa, co to?
No kurwa.
<laughs> Co my bije?
No ej, spadam!
<laughs>
A co to za kod? Wypierdala, bo miał coś tylko.
Ej, co to jest za bedrock?
Idę się zajebać.
Tu jest twój problem niby napisane.
No, że bedrock to problem.
Czajcie?
Nie da się go zniszczyć, nie? Dlaczego fikusa nie ma?
Czemu? Ja tam lubię bedrocki. I weźcie dirta.
Postanowiłem się poświęcić.
Weźcie...
Weź to otwórz.
Y, ko ma, ma ktoś crafting?
<laughs> Pierdolę, co się dzieje?
Ja? No.
<laughs> Ała.
O!
Gdzie ja kurde jestem?
Weź w bloku!
Połóż.
Weź craftuj.
<laughs>
Dobra, patrzcie co dostałem, patrzcie co dostałem.
O!
Patrzcie.
No po... Nie psuj... O. Teraz ja.
Co?
Lucky Blocka dostałem.
Lucky Block w Lucky Blocku?
A pokaż tego Lucky Blocka, może jest szczęśliwy raz.
Nie, szcz... Nie, szczęście zero. Zwykły. Dobra. Trzymaj z nami. O. O.
Ty, bo ja mam jakiś wykokszony...
Dobra, ja.
Czekaj, czekaj, czekaj! Co ten łuk szczęście zero robi?
Nic. Dobra.
Naprawdę? Ile masz damage'u?
Trzy, dwa dostałem hity. Ty patrz, jaką mam głowę.
O, ej, bo ja dostałem potki szczęścia i ze wszystkiego dostałem trutkę. Zajebiste szczęście.
Jo, pątki chyba un szczęścia.
Ej, znowu wysiadłem niechcący, nie? Ja to mam...
Ja tu nic nie widzę.
Nie wiem, co ja robię, ale ja wychodzę cały czas z serwera, nie? Ja mylę, no bo tu nie ma zresp się, tylko jest obserwuj świat, cześć.
No.
Kto to wymyślił?
Kryku, gdzie jest Lucky?
Dajcie ity, bo ja ciągle itów nie mam.
A tu jest.
Weź do jakąś zbroję, jak macie podwójne.
Mam. Ale jak taką chujową.
To daj.
Co? No to!
To daj cokolwiek.
Kurwa, jak się przestraszyłem!
No to!
Ale fajne!
A u mnie to jest jeden kniper.
Co? Serio?
No to jeden świnia to kniper.
Ty! E, Wieśniak!
Kniper. Kniper,
Dobra.
Wypierdal.
gościu. Naura.
Yy, ej, gdzie jest Lucky Block?
No tu.
Dobra, zepsuj go.
O.
No my musimy, musimy się odsunąć chyba.
Enchant dostałeś. Dawaj enchantuj.
Ej, szczęście sto procent dawać.
Ej, macie crafting?
O.
Ja nic nie widzę.
A czekaj, bo to jest szczęście napisane, że ile procent, jo?
O kurwa.
Aha.
Co tu się zrespiło? O.
No bo <laughs> szczęście, nie?
Nie, to ktoś inny zniszczył.
Mm-mm. O, ale mamy dużą mapę.
Ej, ej, patrz, <laughs> patrz inne.
Tak, tylko na górze.
Pa.
Ej, no to tam musisz stamtąd doskoczyć, bo nam mapę zepsuje.
No, musicie, musicie, o. Dobra, jestem.
Ej, o, z nami.
O.
Co ja?
Fajny resp.
<laughs> No. <laughs> Zajebisty.
O, wieśniaka masz obok siebie. O, chyba cię zepchnął.
O, mam.
No.
Zginę w próżni pierwszy raz, gościu.
O!
O, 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 o kurwa, T N T!
A to ty! Jezu, ja myślałem, że ty jesteś zombie, sorry.
O chuj!
O, już nie ma, nie? Bloków.
Ej, przeżyłem.
Nie ma planszy.
<laughs>
Jest!
Ej.
<laughs> Ej, gdzie wy jesteście?
Dawaj kop.
Wyjdź do... no skop.
<laughs> Kurwa.
O, sorry. Oho.
O, <laughs> zajebiście.
Get down.
Weźcie, próbujcie tam na dole coś stawiać, jak spadacie cały czas.
O. No właśnie.
A nie macie czegoś w Ender Chestie?
O.
O, to było dobre.
Trzeba podskoczyć.
Weź ten, może <laughs> coś stwórz.
Nie, on skacze, jest dobrze. O, rzuć mieczyk.
O, baby fikutek tu jest!
Trzeba kuszę.
Mój syn!
Zajebisty rzut. Co?
O!
Ej, czemu tam jest fik baby fikusek?
Nie wiem.
Dynie! Jest!
No weź coś, no postaw do mnie, dawaj. Ej, fikus, możesz umierać, nie? Jest git, już, <laughs> już możesz umierać.
Ja.
Dzięki, dzięki. O. Tylko weź.
Ej, tam był szep, ale zginął, sorry. O,
M- mówię wam,
Jak wypadnie go.
o, ty, ja, ja mam blok do budowania mapy, patrz.
musimy... Nie!
Widzisz?
Nie, no nie taki.
Czemu? Patrz, <laughs> jak stoję.
O.
Gdzie ja kurwa jestem?
Jak ja stoję? Ej, Docki, patrz, na czym ja stoję?
<laughs> Nie wiem.
I'm blue, double D, man.
E, dobra, ja wam, ja wam ten...
Nie no luz, żyję, nie? Chill.
Ja też. Jeszcze.
<laughs> Ale stary, o nie, już nie żyję. Albo ja, czekaj, weź tą wodę zostaw, please, nie zostawiaj jej.
Ja wam może dam opa, co?
Po co?
Żebyście mogli kill wpisywać czy coś takiego.
Ale nie można? Tak po prostu?
Nie wiem, ale utonąłem.
Miłego.
Ty, a gdzie jest czas?
Jak na razie piętnaście minut u mnie.
Właśnie.
No ale każdy ma tyle, nie? Wtedy. My się zaczęliśmy w tym samym momencie.
<clears throat> Nie.
Ej, gdzie jest ten teges?
No chyba pod tym, kurde.
To wodą trzeba.
No, on jest idealnie na środku, więc nie trzeba pod.
Uuu. Powolony Minecraft sześć dziewięć.
Coś się tam postawiło.
No kwiatki.
<laughs> Zajebiste.
<laughs> Przydatna rzecz w tym, w tym świecie.
Ja pierdolę, nie umiem pływać. W tym świecie też.
Właśnie tam trzeba wpłynąć, nie?
Przecież to się kopie rok. Weź to zniszcz na game modzie.
No, zepsuliśmy mapę.
Małe cięcie będzie.
Czaicie zepsuć świat na Lucky Block?
No. E właśnie widzowie, dajcie suba i napiszcie w komie, jakie byście chcieli kolejne Lucky Bloki.
Tacy dobrzy jest. Ale nie wszystkiego, po prostu zrób dziurkę, żeby się dał niszczyć. O, no i git. O, o.
<laughs>
To, to jednak zniszcz, nie?
I napiszcie jakieś fajne Lucky Bloki, które byście chcieli.
No, wezmę ten blok i...
Ej, czaisz, że ja mu powiedziałem, żeby nie niszczył wszystkiego, nie? I się pojawił blok, którego się nie da zniszczyć? Oła.
Ja pierdolę
No, po...
Ej, bo ja
znowu.
Je...
jestem...
No, otwieram to. Opening.
Nie, ja jestem w środku.
Dobra, rozjebie ci ryj. Nie.
<laughs> Nie, nie.
O!
No to fence. O.
<laughs> Fajnie, fajnie. Dzie- dzięki, nie? O, mam diamenta.
Ej, jakiś potem słabość.
Kurwa.
Ej, chłopaki, spójrzcie w dół, bo mnie zrespiło zajebiście.
Siema.
No co tu się dzieje?
<laughs> Nie wiem, zaskoczyłem ci na łeb i tepnąłem.
No.
No nie, no ja znowu, kurde...
O. <laughs> Opuszczam grę.
<laughs> No, no bo... Weźcie, nie zabijajcie.
<laughs>
No ale poważnie, bo ja...
A my nie zabijamy, no.
Aha, to fajny spam, teraz to jest kozak, nie?
Jest.
<laughs> No zobacz.
<laughs> Na dole?
No.
Widzę twoją dupę, gościu.
Dobra.
Ej, ty masz obrazy tam.
O!
O, dawaj zepsuj to. O, mam diaksy.
Otwieram.
Budujemy się diaksami?
Nie.
Nie da się bloku takiego
Pararara.
O kurwa.
zrobić.
O.
My żyjemy, nie?
Gdzie jest resp? A krokodyl jest u góry. <laughs> Daj!
Zajebisty, ej.
Dobra.
Daj, buduj.
<laughs> O chuj.
Dziena, nie? O, żyjemy.
O!
Aha. Dobra, ty musisz tam misją samobójcza, nie?
E, to chyba trzeba... Jakie to jest głębokie. Jakiś
Głęboko.
To.
komin się zbudował pod wami.
No ta, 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 zrobisz jakiś komin z tego, nie?
O.
No nie wiem. Słabo.
Dobra, to co? Od koniec odcinka?
Nie.
Jak to jest? Chyba koniec.
Dawaj. Dobra, koniec, zrobimy nexta, nie?
I drugi odcinek Lucky Bloków.
Nie.
Ta.
No dawać, no właśnie, dawać jutro zrobimy inny odcinek Lucky Blocków.
Może jakieś inne.
Z innymi Lucky Blockami.
Co? A kończymy? W ogóle?
No.
To, to kończ.
To... To siema.
To siema.
No, ja ma. Dobra, to co my robimy next ten?